Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ree lan, a to jest Zagrajmy w Assassin's Creed 2. Po raz kolejny kontynuujemy sobie misję, której nie zdążyłem wykonać poprzednio. Generalnie teraz trochę jestem w kropce, bo nie wiem, co tu zrobić. I generalnie mi się to niezbyt podoba. Tam jest jakiś znacznik. Mamy dojść tam, tylko nie wiem, czy po świecznikach jest to możliwe. Coś mi się wydaje, że to może się nie skończyć za dobrze. No właśnie tak. Z tym pijemy kolejną miksturkę, żeby przypadkiem to nie paść trupem. I sprawdzimy, jak ten gościu sobie poradzi. On gdzieś tam poleciał górą. Też będę musiał sprawdzić, czy da się jakoś przejść. A to za chwilę. Najpierw sobie go bezlitośnie wymordujemy. Nie no, generalnie ostatnio już... Kurde. Ostatnio już wkurzyli mnie ci właśnie strażnicy z maczugami, ponieważ zepchnęli mnie w dość kluczowym momencie i musiałem iść jeszcze raz przechodzić tą samą trasę. No a ja tego nie lubię. Dlatego też zaprzysięgłem sobie, że będę ich bezlitośnie mordował. No i póki co mi to jak najbardziej wychodzi. Sprawdźmy może tutaj. Jakoś przejdziemy, nie wiem. O, w ten sposób. Nie, w ten sposób się nie uda. W ten sposób się nie uda, widzę. Dlaczego ta kamera tak się tu obróciła? Czyżby skrywała jakąś tajemnicę? No dajcie spokój. Dobra. Mam się udać tam na górę, tylko nie mam pojęcia, w jaki sposób. Spróbujmy to sobie wyszukać czegoś. Nie no, generalnie jeszcze raz tam muszę zdecydowanie na górę wejść. No i spróbować się złapać czego bądź. Coraz trudniejsze te misje, muszę wam powiedzieć. Na początku był to może spacerek, no ale teraz naprawdę nie wystarcza już oczywiście cały czas do przodu. Metoda po prostu szarżowania. Byleby właśnie do przodu. Tylko trzeba trochę pomyśleć, gdzie tutaj można wejść. O, na przykład myślę, że tutaj możemy coś zobaczyć. Ach tak, no już widzę. Błąd, że tu nie wszedłem na tą szafę.
Okej. Uuu, prawie spadłem.
I'm sure of it. Laggiù, you won't get away!
Czemu na niego nie skoczysz? Oż ty!
So, how would you like to go?
Znów mnie zepchnął.
Go at
Te maczugi to jest najgorsze, co może być.
release!
Złapaliśmy cię i mam nadzieję, że zaraz się dobijemy. Tak jest. Cios w krocze zdecydowanie jest najlepszym sposobem na tych strażników. Się przekonałem parę razy. Nie widzę już czerwonych kropek, mam nadzieję... Kurde. Miałem nadzieję, że już tych strażników nie będzie zbyt dużo.
Lorenzo! Porca vacca. Someone find a way to get inside there.
You heard him!
A tutaj widać mięśniaki się pojawiły.
You two, get a ladder!
No, niedobrze. Checkpoint. No okej. Zatem... Dobra, oni chyba mnie nie widzą.
What are we doing with the ladder?
Lorenzo isn't coming out.
What's taking them so long?
Czy tutaj jesteśmy w stanie coś zrobić?
If you both weren't so loud, we wouldn't have heard us coming.
Chyba nie.
Merda, you were the loud one!
All of you, mind your own business and keep watch.
Chwila, chwila, chwila. Gdzie ja tu miałem się udać? To jakaś dźwignia była. Ach, tam jest ta dźwignia. No to spróbujmy w tą stronę. No proszę. To jest zdecydowanie dobra droga. Teraz tylko... Jak ja mam niby tam wskoczyć, skoro kamera mi się ustawiła tak niepomyślnie? Generalnie fajny motyw, ciekawy na pewno z tą kamerą, ale moim zdaniem nie zawsze ona jest pomocna. Może generalnie o to chodzi, żeby utrudniła nam trochę zadanie. No, kurde! Nie przypuszczałem, że zwykły skok może mi tyle problemu sprawić. No kurde, gościu. Weź w końcu, no. Jeez. To był najtrudniejszy skok chyba podczas całej mojej kariery asasyna, naprawdę.
Tak na pewno nie zauważyli, że...
It opened. Did you hear that? It came from the bedroom.
O, patrz, zauważyli.
Whoever opened it must be in there.
There's an intruder in the bedroom! Go! Kill him!
Si, Capitano.
Kill it. Wiedziałem, że to jest kapitanu. Generalnie teraz musimy się tu jakoś schować. Hu, hu, hu. Szczerze wolałbym wykończyć najpierw tego grubasa w złotej zbroi, ponieważ on moim zdaniem jest najtrudniejszym przeciwnikiem. Nie mam już rzutek, niedobrze. No, chodź tu. Chodź. Nie bój się, ja mam tylko zatrute ostrze. Holy. Dobra.
We'll start with flames, then a little amputation before hanging Signori.
Masz truciznę. Masz truciznę. I... Ciekawie ta trucizna działa, muszę wam powiedzieć. Chodzą i nie wiedzą, co się dzieje z nimi. Dobra, chodź tu, panie El Capitano. Wow, <laughs> wolę do nich teraz nie podchodzić. Coś mi się wydaje, że to mogłoby się źle skończyć. Pana Grubsona by się przydało otruć.
Laggiù, where do you think you're going?
Gościu. O, Capitano widać umie walczyć. A generalnie chyba nie wyjąłem broni. Generalnie nie wiem, dlaczego mi się od razu nie... Nie wiem, dlaczego mi od razu do tej walki nie wkroczył. O nie! Panu już dziękujemy. Panu grubemu już dziękujemy, co? Dobra. Wiecie co? Generalnie muszę wymyśleć, jak tu ich ominąć. Ja się ich boję. Naprawdę się ich boję. Spróbuję ich otruć w takim razie.
First, a gentle hang, part of flame, amputations.
Czemu on mi tak bije?
Your manhood first, of course.
Czemu on jest taki mocny? O, tak jest. Tak zdecydowanie możemy ich wykończyć. I kontratak. Musimy się bronić przed tymi jego ciosami. Już nie jesteś taki gruby, co?
Haha! Dobra, sprawdźmy, czy mają coś ciekawego. Ponieważ jeszcze chyba z takim nie walczyłem. No proszę. Pełen ekwipunek. Proszę bardzo. Elegancko. Uzupełniłem zatem zapasy. No i możemy iść dalej. Okej, teraz musimy wskoczyć tam. A droga to będzie po szafie, już widzę. Nie po szafie? No po szafie, no jak to nie po szafie? Ach, tutaj trzeba jeszcze się... Generalnie muszę się złapać, mi się wydaje. Ach nie, mogę przez lampion jeszcze spróbować. Tak, zdecydowanie mogę. Tylko teraz czy... Tędy chyba. Tak mi się wydaje, że tu będzie... Tu będzie lepsza droga. Ale oczywiście są dwie drogi. Widać, że tu już nie mogę. Co? Czemu nie mogę teraz skoczyć? No kurczę! Naprawdę mnie to zaczyna irytować. Ta kamera jest beznadziejna, muszę wam powiedzieć. Na naszą niekorzyść działa. No! Tak. Jeszcze sobie spadnij. Dobra. Teraz tutaj. Teraz na spokojnie. No offense. Idziemy sobie spokojnie, nikomu krzywdy nie robię. No i teraz myślę, że hop. Tak. Zdecydowanie hop. No i jesteśmy. Cały czas wyświetla nam się ta sama misja, żebyśmy weszli do kryjówki Lorenzo.
Get back!
Lower your sword. It's me.
Ezio, again you save me. First they enter my church, now my home.
I'll hunt them down. They won't come near you again.
Look around you. This is one of my treasure rooms. You're entitled to take anything you wish from it, in thanks for what you've done.
Wow.
I trust my apartments are safe now.
Yes, signore. Thank you for this most gracious gift.
Pieniążki.
I must go, but I will come to you again when all the Pazzi are dead.
I will not forget what you've done for me. Buona fortuna.
Buena fortuna, dzięki gościu. No generalnie powiedział nam, że możemy sobie wziąć cokolwiek chcemy z tego jego skarbca. Problem jest taki, że tak naprawdę możemy wziąć tylko te skrzynki. Czy zawartość tych skrzynek, bo jak wiadomo, samych skrzynek nie możemy sobie wziąć.
Szkoda. Spójrzcie, ile tu pięknych rzeczy. Najchętniej bym wziął sufit, podłogę, wszystko bym wziął stąd. No ale nie mogę, no gra mi na to nie pozwoli. A co my tu mamy? Wyciągnęliśmy ze skrzynki tajemniczą rzecz. Czy mi się wydaje, czy to był po prostu... Czy to było po prostu złoto? Pewnie tak. No jak pięknie dorobiliśmy się tutaj 5 kafelków spokojnie. Fajnie. Warto było. No i jeszcze wykończyliśmy dwóch grubsonów. To już w ogóle fenomen. Chociaż niestety trochę mi się zbroja obiła i będę musiał ją naprawić. No ale to na wszystko nadejdzie pora. No i jeszcze skrzynka na dole. Pięknie. Skrzyneczka zawsze. Zawsze mile widziana. Nom, nom, nom. Fajnie. Podoba mi się ta misja szczerze. Trudna była, ciekawa jak najbardziej. Pełna zwrotów akcji i wybuchów, czyli to na co liczę w tej grze. W tym miejscu robię przerwę oczywiście. Zapraszam do obejrzenia następnych odcinków. Trzymajcie się. Do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie.